Jak zaczęła się moja przygoda z taekwondo? Zawsze chciałem trenować sporty albo sztuki walki. Mój brat chodził na taekwondo i wziął mnie na jeden trening i tak już zostało. W taekwondo lubię wszystko, ale bardzo lubię układy, a najbardziej walki. Moje pierwsze zawody w taekwondo, którymi rozpoczynałem swoją przygodę, to były Mistrzostwa Polski Północnej, na których niestety nie udało mi się nic zdobyć. Moim największym osiągnięciem w taekwondo jest zostanie instruktorem tej sztuki walki, ale także na ostatnich zawodach zdobycie indywidualnego podwójnego Mistrzostwa Polski oraz drużynowego podwójnego Mistrzostwa Polski. Najśmieszniejszą historią z obozu jest nasza ulubiona gra w czółko, w którym cała grupa wraz z trenerem Mikołajem udawała guźce afrykańskie. Do treningów motywuje mnie chęć bycia najlepszym oraz wzorem dla moich podopiecznych, a także dążyć do doskonałości, tak samo jak moi idole. Moim największym celem w taekwondo jest zdobycie czarnego pasa, ale nie poprzestanie na tym, bo pnięcie się do góry aż do piątego, a także osiągnięcie Mistrzostwa Świata i Mistrzostwa Europy. Moim idolem w sztukach walki jest Conor McGregor. Moim najcięższym egzaminem w taekwondo był egzamin na czerwony pas z powodu kontuzji, przez którą zostawiłem dużo potu i bólu na sali. Wolny czas spędzam na treningach, szczególnie doskonaleniu umiejętności w taekwondo oraz boksie, a także dużo pływam i jeżdżę na rowerze długie trasy.